Sala Neoplastyczna zaprojektowana przez Władysława Strzemińskiego i zrealizowana w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku jest wyjątkową przestrzenią, ponieważ jest jednym z nielicznych przykładów sali ekspozycyjnej zaprojektowanej w oparciu o pryncypia, o założenia konstruktywistycznej awangardy. Od momentu, kiedy powstała w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, sala ta stanowi serce naszego muzeum. Jest to, można powiedzieć, miejsce pielgrzymek dla każdego, kto sztuką nowoczesną na świecie się interesuje. Przez kilka dekad Sala Neoplastyczna stanowiła centrum wystawy pokazującej zbiory Muzeum Sztuki w Łodzi. W dwa tysiące ósmym roku nastąpiła zmiana. Kolekcja została przeniesiona do nowego budynku, do M S Kwadrat. Wówczas pojawiło się pytanie, co dalej z salą neoplastyczną. Postanowiliśmy, że będziemy zapraszać współczesnych artystów, którzy będą realizowali projekty w naszym założeniu mające wejść w dialog, w rozmowę z salą neoplastyczną, po to, by poprzez ów dialog, owo zestawienie współczesnych praktyk artystycznych z projektem, z ideą Władysława Strzemińskiego, salę neoplastyczną ciągle ożywiać, ciągle nadawać jej nowe znaczenia, ciągle poddawać ją reinterpretacji. Pierwsza odsłona projektu Sala Neoplastyczna Kompozycja Otwarta miała miejsce w dwa tysiące dziesiątym roku. Teraz prezentujemy Państwu poszerzoną odsłonę, poszerzoną o trzy dodatkowe prace. Jest to praca, która za mną stoi, Moniki Sosnowskiej, praca Neili Bagramian oraz praca Lajama Gilika. Praca Moniki Sosnowskiej jest powtórzeniem drzwi z fabryki w Ursusie, geometrycznej struktury nawiązującej do racjonalnych form konstruktywistycznej awangardy i do tych form, które ożywiały modernistyczną architekturę w latach dwudziestych i trzydziestych, poddaną dramatycznemu przekształceniu, można pomyśleć, pod wpływem silnych wiatrów historii. Neili Bagramian zrealizowała projekt, w którym niejako wizualizuje Obecność tego, co jest założone w sztuce Strzemińskiego, a zwłaszcza Kobro, czyli obecność ludzkiego ciała jako punktu odniesienia dla działań przestrzennych i dla działań w przestrzeni, takich jak rzeźba czy architektura. Wreszcie Liam Gillick prezentuje pracę, która pokazuje, w jaki sposób szczytne ideały awangardy, które stały za pewnego rodzaju estetyką, zostały przechwycone przez wielkie korporacje, przez rynek, który estetykę, która miała służyć celom emancypacyjnym, zamienił po prostu w towar.